Cześć, witajcie na rokrocznej relacji z targów Auto Nostalgia. Wielkie wydarzenie stołeczne, jedna z największych tego typu imprez w Polsce. Ze mną jest Piotr, bo wiecie, ja chcę wam pokazać coś najlepszego, a myślę, że najlepiej jest właśnie z Piotrem przejście po tej wystawie. Piotra znacie, jest bardzo szeroko znany w świecie klasycznej motoryzacji, prowadzi House of Classic, ale także jest współzałożycielem gazety Classic Auto i od takiego brzdąca zaczytywałem się tym, czym chciał się z nami podzielić. Ma duże doświadczenie, ale wiecie, dzięki Piotrze, że zgodziłeś się wystąpić.
Ja zawsze jestem do Twoich usług.
Miło mi. No i jesteśmy taternikami. Słuchajcie, tak rzut okiem na nasze stoisko Fiat 130 wersji Berlina. Piękny, rasowy sedan z silnikiem V6 oraz stojąca obok niego w cieniu nasza Syrena, którą wraz z kolegą Pawłem, tutaj Pawle, przywitaj się, byliśmy na wyprawie tureckiej. O tym będziemy mówić jeszcze na tym kanale. Na razie idziemy przejrzeć się i trochę poplotkować o samochodach, które tutaj są. Ciekawe auta, taki subiektywny wybór najciekawszych aut, tak?
Tak, zdecydowanie ten Fiat 130 jest jednym z tych najciekawszych z uwagi na jego stan zachowania, mały przebieg, oryginalną tapicerkę. No i co by nie oszukiwać, było to marzenie wielu, wielu miłośników motoryzacji w PRL-u.
Takie niedosięgłe marzenie, bo dyrektor PKO, dyrektor FSO,
Tak. Znaczy, mimo wszystko było w zasięgu, bo w przeciwieństwie do Fiata 130 Coupé, ten samochód w wersji sedan Berlina, tak, się pojawiał.
Coupé, tak, pojawiał się, ale to był taki szarm luksusu gierkowskiej z najwyższej półki.
Absolutnie tak, dokładnie.
Dobra, chodźmy dalej, bo to nie chodzi o autoreklamę. Ten samochód w ogóle jest na sprzedaż, tak gwoli autoreklamy.
Polecam. I nie ja go sprzedaję, tylko Janek.
Polecam też. To prawda.
<laughs>
A w zasadzie Piotr, ale inny.
Tak. No dobra, skręcamy w lewo i jesteśmy na stoisku Muzeum Tamte Lata.
Ze Zgierza, tak, Rafał już tutaj siedzi, rozmawia ze swoją małżonką, a my pokażemy wam coś ciekawego. Myślę, że tutaj jest chociażby dwa samochody. Oczywiście to Ferrari przykuwa wzrok. Ja wiem, że większość z widzów mojego kanału nie jest może z taką atencją nastawioną do Ferrari, ale niemniej jednak Piotr powiedział, że jeżeli nie puścimy tego samochodu, to on nie wystąpi.
Nie, słuchajcie, to jest tak, że Ferrari Mondial jest jednym z najbardziej rozchwytywanych samochodów, nazwijmy to premium w Polsce.
Żartuję.
Dlatego, że jest to Ferrari entry level i jest po prostu jeszcze, nazwijmy to, w zasięgu, można je kupić od 200 do 300 tysięcy złotych.
Tak, to jest takie dobre wejście w markę Ferrari.
Tak, ma swoje plusy, jest czteroosobowe. W tym Mondialu T, który miałem okazję sprzedawać do muzeum właśnie, jest jednostka napędowa z Ferrari 348, ma 300 koni, to już naprawdę fajnie jedzie. Fantastyczna kolorystyka, najbardziej poszukiwana, czyli Rosso Corsa z beżowym wnętrzem.
Tak, taka klasyka.
Natomiast tutaj
Mamy takie bardziej dosięgłe marzenie, prawda?
to, co mnie wycina z butów, zawsze to są auta, nazwijmy to kiedyś popularne, w fajnych wersjach, dziś z małymi przebiegami, z oryginalnymi lakierami, z oryginalną tapicerką. Tutaj jest przykład akurat 1602 BMW.
Zobaczcie tą tapicerkę w ogóle, chodźcie tutaj.
Bardzo bym się cieszył, gdyby to było 2002, natomiast 1602 jest też cudownym autem. W oryginalnym stanie, z przebiegiem nieco ponad 50 tysięcy kilometrów, z oryginalnie zachowaną tapicerką. Tutaj na bank musiały być pokrowce, bo to nie ma innej możliwości, żeby ta tapicerka się zachowała.
Tak, tak. Witamy Rafała.
Śmierdzi BM-ką klasycznie.
Cześć.
Witam serdecznie, cześć wam.
Cześć.
Pokażesz nam silnik?
Bardzo chętnie. Moi drodzy. Proszę bardzo.
Zdecydowanie fajna konkurencja dla dużego Fiata, prawda?
I dla Moskwicza, z którym dzielił silnik.
No i dla Moskwicza. Dokładnie, nie? No bo generalnie, słuchajcie, też nie ma się co oszukiwać.
Tak, bo to jest konstrukcyjna...
Ten samochód, jak się nim jedzie, to przypomina trochę dużego Fiata, Ładę, no i to wszystko jest dobrej jakości, to wszystko fajnie się prowadzi.
Ale filtr powietrza podobny.
Znaczy mówimy o BMW dobrej jakości, nie o Moskwiczu.
Tak, oczywiście, no.
Popatrzcie tu, naklejki wszystkie, to jest taki sztos naprawdę, bo on jest zachowany, ten samochód jest zachowany i w tym tkwi siła tego egzemplarza. Nie, że on jest odrestaurowany, owszem, też wielki szacunek dla samochodów odrestaurowanych, ale odrestaurować teoretycznie, mając bardzo gruby portfel, możemy wszystko.
Tak jest.
A tutaj po prostu mamy siłę historii, tak to możemy nazwać.
Tak.
Odrestaurowane przybędą, ale w oryginale już nie.
Pobywają.
To tak jak ziemia.
Tak.
Tego więcej nie będzie.
Uwielbiam takie elementy jak ta naklejeczka.
Tak, tak, pokażmy.
Można ją kupić nową, słuchajcie, ale tutaj nie jest nowa.
Ile naklejka kosztuje taka? Tak z ciekawości.
Nie wiem, 5 euro, tak? Ale generalnie tutaj jest w oryginale i to się nam bardzo podoba. To jest wersja włoska, choć samochód został kupiony przez Rafała w Niemczech, tak?
Tak, dokładnie.
No, włoską widać po charakterystycznych kierunkowskazach.
Lampy biało-czerwone.
Tak, biało-czerwone.
Dobrze, lećmy dalej, bo mamy trochę do oglądania.
Biało-pomarańczowe.
Dzięki Rafał, powodzenia.
Nie ma problemu, dzięki bardzo.
Trzymaj.
I lecimy dalej. W niedzielę jest dużo więcej niż wczoraj. Nie? Pogoda się przysłużyła.
Tak, no zdecydowanie jest więcej ludzi niż w ogóle co roku, tak? No bo zazwyczaj w niedzielę były pustki już o godzinie 16, a teraz jest opór, tak, tak więc dokładnie.
Mhm. A dzisiaj mam wrażenie, że jest lepiej. No. Chodźmy do Nowaka. Do Marka, zobaczymy, co on tu przygotował.
Marek bardzo...
Przygotował ohydnego Lotusa, którego 2 dni mi mówi, żeby go nakręcić.
Dzień dobry panom.
Cześć.
Hej.
Cześć. No i tak, no.
I zaprosimy go, bo ja szczerze mówiąc uwielbiam unikatowe samochody, unikalne, rzadkie, z ambitnymi rozwiązaniami.
I tak samo paskudna jak czechosłowacka Tatra, tak? <laughs>
Idziemy. Nie no, żartuję.
Dla jasności mamy obaj Tatry.
Dobra, słuchajcie, zobaczmy tego Lotusa, bo to jest naprawdę unikat. Oczywiście jego bryła zewnętrzna jest kontrowersyjna, ale może nie odejmuje mu to...
Na pewno są fani tych kształtów, tej unikalności, niepowtarzalności, nie?
Na pewno? No dobra, na pewno są.
Natomiast mi się podoba tyłeczek, zdecydowanie tyłeczek tego samochodu, bo wiesz co, on mi przypomina Bricklina, ja wiem. Nie wiem, czy kojarzysz tego amerykańskiego potwora, takiego całe nadwozie z tworzywa, zazwyczaj pomarańczowe i Bricklin jest no, taką paskudą.
Wiesz co, ja staram się traumatyczne rzeczy wyrzucać ze swojej pamięci, ale
<laughs> Wykasowywać, dobra. Natomiast tyłeczek tego auta jest super, jest petarda.
ma bardzo ciekawe rozwiązania w zakresie chociażby tej tylnej klapy. Chodźcie, pokażę wam.
Tak. I te światła.
Tutaj jest takie nawiązanie do Renault 17.
Jedną rzecz. Ja nie będę wam, cześć panowie, ja nie będę wam przeszkadzał, ale zrobię jedną rzecz.
Cześć.
Uważajcie tylko na buźki.
Właśnie, to jest Renault 17, nie?
Uważajcie na buźki. Uważajcie na to, żeby nie wybić ząbków. Hopsa! I zobaczcie, jak to wygląda. I Piotrek, ty jesteś fantastyczny i masz genialne auta i znasz wady. Dotknij tego, wiesz, czujesz.
Powiedz mi, z czego jest wykonany ten samochód?
To jest z włókna. Auto na krzyżowej ramie wykonane z włókna. Wersja 504, czyli wersja z automatem, z klimatyzacją, z elektrycznymi szybami.
Mhm. Mhm.
No jakby top, top, w ogóle top. I teraz zrobimy tak, to jest twój kanał, tak. Janku? Janek, jeżeli któryś widz twojego kanału wyśle mi w przeciągu od udostępnienia 12 godzin ofertę na taki samochód i znajdzie go w dobrych pieniądzach, w ogóle, no umówmy się, bez jaj, znajdzie go, to ja tankuję mu pełen bak paliwa. Proszę się do mnie zgłosić.
Ale co, takich samochodów nie ma do sprzedaży?
Absolutnie nie ma.
Ile ich powstało?
Piotrek, ale myślę, że nie będę kłamał, bo zapytam Łukasza, 17 sztuk.
Co?
No.
Ale dlaczego? Czym on się różni od całej reszty?
Nadwozie 504 w oryginale z kierownicą po prawej stronie to było kilkanaście sztuk. I nie chcę tutaj się pogubić w liczbach konkretnych.
Ale czym ono się różni od nie 504?
Zamknijmy.
Lotus w podstawie, po pierwsze, nie miał automatycznej skrzyni, trzybiegowy automat, miał czterobiegowy manual, nie miał dachu takiego
Winylowego, no.
Winylowego, tak.
winylowego, miał normalną blachę, nie miał szyb w prądzie, nie miał całego tego systemu, który sprawia, że to dzisiaj z po prostu sportowca dwulitrowego, 160 bodajże koni.
Mhm. Zrobili limuzynkę, tak?
Ile jest, przyjacielu, tutaj koni? Bo ty będziesz wiedział.
160.
160.
Tu jest 2 litry, tak?
2 litry, 160 koni.
Mhm.
Kochani, jeżeli znajdziecie wersję 504 na sprzedaż, I dacie mi znaka, umówmy się tak. Jest publikacja, 12 godzin od tej publikacji, Piotrek się śmieje. Dajesz mi znaka, jak złapałeś?
Tutaj taki pasek jak w Audiotele zrobimy.
Słuchaj, Janek, jak ktoś da, daj mi znać, tankuje, dzwoni do mnie, ja podaję numer blik.
To ja już zacznę szukać. <laughs>
Nie znajdziesz. A ja jestem pewny tego.
Ja umiem.
Ale ja chętnie komuś zatankuję pełen bak paliwa, jeżeli to zrobi. Ale umówmy się tak, wyłączamy z tej zabawy, poczekaj, wyłączamy z tej zabawy tego gościa, bo to jest łakuza jedna, on
Ale do czego tankuję?
Ja znajdę.
znajdzie.
Dobra.
Ale jeśli się uda, to spróbujmy. Ja was zostawiam.
Do jakiego auta tankujemy to?
Do każdego, tylko umówmy się, żeby to nie był jakiś Boeing 787 i tak dalej.
Ciężarowy.
Jeśli ktoś zadzwoni i naprawdę fajnie zrobi i znajdzie, daje mi kontakt, ja puszczam blika i tankuję komuś wóz.
Dobra, dzięki.
Pasuje?
Super.
Dziękuję ci bardzo.
Lecimy dalej. Klamki trochę jak w 132. No i zobaczcie, tylko z kierownicą po prawej stronie.
Ja tylko dodam jedną rzecz od siebie. To naprawdę jest abstrakcyjny pojazd. Dlaczego? Bo Lotusy były samochodami o genach sportowych. Tutaj jest wrzucona automatyczna skrzynia biegów, która z automatu nie pasuje totalnie.
To tak się trochę kłóciło z ideą marki.
Też trzeba mieć świadomość tego, że na pewno twórcy tego samochodu zadbali o szczegóły, ponieważ w normalnym Lotusie
Tak, to jest bardzo surowy samochód generalnie.
w Espricie to wszystko jest takie chybotliwe, tak?
Plastikowe.
Tak bym to nazwał. Trzeszczy to nadwozie. No nie pasuje absolutnie do wizerunku luksusu, który tutaj jest. Tak więc tutaj no musieli...
Na pewno jeśli chodzi o oryginalność, to przyznajemy mu jedną z palm pierwszeństwa.
Tak, zdecydowanie. Czad.
Nietypowy wybór Piotra. Polonez. Ja bardzo lubię te samochody, tym bardziej, że mamy pięknego Borewicza w oryginalnym kolorze i to nie jest Bahama Yellow. Tutaj może powiedzmy to otwartym tekstem, że to nie jest Bahama Yellow ten kolor.
A jaki to jest kolor?
To jest Bahama Yellow bardziej wpadał w pomarańcz.
Nie, to jest Bahama Yellow, mój drogi.
Tak. Napiszcie w komentarzach. Ja sądzę, że mimo iż jestem odrobinę młodszy, to jednak będę się trzymał, że to nie jest Bahama Yellow. Numer lakieru możemy prosić? Numer lakieru? Numer lakieru tego Poloneza? Dobra, to otwieramy.
No, otwieramy i tam jest ten numerek.
Wiesz, nie może być tak tego wszystko.
I teraz tak, samochód ma pierwszy lakier na większości karoserii, dlatego mi się spodobał, tak? I ma 51 tysięcy kilometrów. Miałem okazję go posłuchać.
I faktycznie tyle ma, nie 151.
Naprawdę, naprawdę fajny wóz. Jedyne, co mi się nie podoba, ale jest to bardzo proste do zmienienia przez przyszłego właściciela, to brak oczywiście chromowanych dekli na koła.
Tak.
Zastąpiony czymś plastikowym marki Fiat.
No ale to jest rok 81, więc ja nie jestem pewien, jakie tu detale powinny być, jeśli chodzi o kołpaki.
No to na pewno, wiesz.
Bo to jest, wiesz, kryzys już.
Chromowany dek, to nie jest wersja kryzysowa, to nie jest C-klasa.
No nie, ale to już jest, no oczywiście to nie jest C-klasa kryzysowa, ale mówię o tym, że już trochę czas kryzysu się zaczął.
Ja też nie jestem jakimś wybitnym ekspertem od polonezów.
To jest kolor, mój drogi, Bahama Yellow L79.
L79 to jest Bahama Yellow?
No, z tego co pamiętam, to tak.
Zaraz zobaczmy.
Sporo danych, ale numeru lakieru nie widzę. Szukam.
Proszę, to są właśnie takie detale.
Wszystko ten jest, ale numeru lakieru ja nie widzę. To jest
Ale możemy sprawdzić. Mam eksperta od polskiej motoryzacji.
Tak.
<clears throat> Zadzwonimy do Andrzeja.
Zadzwonimy do Andrzeja. Dzwonimy.
Telefon do przyjaciela.
Halo Andrzej.
Cześć Andrzejku.
L79.
Cześć.
Słuchaj, czy kolor L79 na Polonezie to jest Bahama Yellow?
Nie.
Nie? A jaki?
Nie, to wiesz co, poczekaj.
Przyjacielu, masz 15 sekund jeszcze.
Wiesz co, ja nigdy nie byłem jakoś skory do zapamiętywania.
To zastanów się, odrób pracę domową i do ciebie przedzwonimy, bo jesteś na linii, dobra?
Siata. To jest samochód, który chciałem wam pokazać. W ogóle to jest włoska marka, bardzo rzadka. 52 rok. Zobaczcie, klamki jak w Tesli. Popatrzcie tutaj, klamki są jak w Tesli. Czy wy to widzicie?
Coś nieprawdopodobnego, dzieło sztuki.
To jest biżuteria samochodowa, te loga, te gałeczki z bursztynu, podobno polskiego bursztynu. Auto niesamowite jak dla mnie, no marzę o tym, żeby pokazać wam coś takiego na kanale. Tomek mówi, że to jest prawdziwy unikat z bardzo dobrze udokumentowaną historią, którą przez większość życia on spędził u jednego właściciela.
Twierdzi, że 20 egzemplarzy takich powstało.
Tak.
To jest absolutnie majstersztyk dla kolekcjonera z krwi i kości, a nie kogoś, kto wchodzi w ten...
Rarytas. Z blachy i metalu. Tak.
Tak. A tutaj z aluminium w dodatku, nie?
Tak, absolutnie. To już jest no blachy aluminiowej. To już jest absolutnie naprawdę sztos. Dwa samochody z Abcaru, dla mnie Lancia.
Dla mnie oczywiście Volvo.
Fulvia. Volvo jest takie nudne jak życie w Szwecji. A Lancia jest ambitna.
No tak.
Może nie jest doskonała, ale czy ja jestem doskonały?
Jak życie w Szwecji.
Czy Tomek jest doskonały, czy Piotr? Nikt z nas nie jest doskonały, chociaż każdy do tej doskonałości dąży. A jeżeli chodzi o doskonałość sprzedawania samochodów, to Tomkowi naprawdę dużo nie brakuje.
Uczę się. Ale wiesz, fajnie trafiłeś temat. Volvo może nudne, ale w Szwecji znasz klimat, wiesz, jakie są warunki, odległości między miejscami.
Tak.
Volvo ma dojechać do celu. Lancia ma wyglądać. <laughs>
Volvo zdecydowanie jest ciekawe, dlatego że jest fajnym reliktem przeszłości. Nawiązuje swoimi kształtami do Warszawy M20. Ja jak zaczynałem przygodę z klasykami, to w ogóle pierwszym samochodem, który miałem przyjemność odrestaurować jeszcze w latach 90. jako dzieciak, to właśnie była Warszawa M20. I mam, wiesz, pozytywne wspomnienia z tym samochodem, który był takim objawieniem super jakości, lekkości, a kształtów mimo wszystko podobnych do 20 do
Uwielbiam twoje historie.
Ale wiesz, ten egzemplarz, słuchaj, on ma, okej, po zewnątrz patyna, troszeczkę lakier, ale tak, oryginalna podłoga, oryginalny lakier w komorze, oryginalne wnętrza, wszystkie detale, samochód zachowany praktycznie w 100% w oryginale, mimo swojego wieku.
Garbaczy, tak? Mhm. Ile on kosztuje?
30 tysięcy złotych.
No to jest przyzwoita cena.
No i to jest to, o co chodzi, nie?
Ale słuchajcie, ja uważam...
A można w niego wsiąść i jeździć, czy czegoś mu brakuje?
Można wsiąść i jeździć. Silnik był zrobiony 10 lat temu. Od tego czasu jest 1000 km, gdzieś zrobiony może półtora.
Okej.
Ja sobie nim tak jeździłem na przyjemności, na jakieś tam małe zlociki.
Mhm.
I ja kocham jego stan. Jakby, ja wiem, że można, wiesz, że my też robimy renowację.
No, prawda jest taka, że detailingiem można tutaj bardzo dużo wycisnąć, tak?
On jest wyciągnięty taki bardzo brudny. Ja zabroniłem go umyć w ogóle, bo to ma też swój urok, jeżeli masz oryginalne wnętrza, takie detale, blacharki.
Mhm.
Wiem.
Część ludzi to kocha. Ja na przykład kocham takie oryginalne rzeczy.
Mhm.
Natomiast musisz koniecznie odczytać napis na prawej tylnej szybie. Możesz przetłumaczyć.
This Volvo is pure Scandinavian design and technology, czyli to jest czysta skandynawski design i technologia. No gay, a <laughs> tego nie puściłem. No niech sobie widzowie sami przeczytają. Proszę bardzo.
Także nie będziemy tego mówić. Kto zna angielski, to sobie zrozumie, a kto nie, może użyć translatora.
Tak, słuchajcie, ale dla mnie Lancia, dlaczego? Bo wiecie, to jest troszkę jak z kobietą. Mądra kobieta to jest inwestycja, związek z mądrą kobietą, a z głupią to jest tylko wydatek. Wiecie, więc jak już mamy głupie wybory robić, może nie do końca takie przemyślane, bardziej kierować się sercem, to w przypadku Lancii troszkę jest jak z tą kobietą, chociaż powiedzieć, że jest głupia, nie, jest bardzo wymagająca technicznie, nie? Bo restauracja takiego samochodu jest cholernie droga, może nawet nie tyle, ale poszukiwanie części, prawda? Tu jest problem, ale mamy bokser silnik 1.5, świetnie brzmiący i powiedzmy, Tomasz, ja jestem fanem Włoszczyzny, nie jestem obiektywny. Ty tak twardo stąpasz po ziemi. Powiedzmy o jakości tego samochodu.
Natomiast to silnik Boxera jest jakby genialny. Weź pod uwagę, że to jest 68 rok, samochód ma napęd na przód.
Tak.
Pominąłeś bardzo ważny szczegół, jakby w tych latach wszystkie samochody były gonione tylnym mostem. Co to dało? Brak tunelu centralnego. Za tym idące cechy sześcioosobowe wnętrze w małym aucie. Pokaż mi tej wielkości auto, które jest w stanie przyjąć 6 dbających o figurę osób. To jest właśnie taki samochód. Słuchaj, chromy, wszystko oryginał.
Zobaczcie wnętrze jeszcze, wnętrze pokażmy i pokażmy, jak się otwierają i zamykają drzwi, nie? Bo to jest też, może z tej strony będzie, o. Pokaż, jak się zamykają drzwi.
Najważniejszy jest Star Trek, tak?
Deska rozdzielcza jest genialna, panart mi się przypomina.
Jezu, jak on ładnie pachnie.
Czekaj, właśnie sztachnę.
No, ładnie, ładnie.
O, jest tak, jest tak. To za ten sam zapach to już bym tam parę tysięcy dał.
Tak, ten zapach jest, tak.
Te kierunkowskazy, te lampy. Tutaj to jest, co to jest? To jest, no to po prostu to jest chrom taki.
Ja bym wziął sobie deskę, silnik,
Detal.
Detal, tak.
a resztę <laughs> i zapach.
Nie, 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 nie.
Fajna rzecz. Włoski samochód, 60-letni. Oryginalna podłoga niespawana w oryginalnym kolorze. Jakby widać.
Skąd go sprowadziłeś?
Wiesz co, to jest samochód Właściciel Włochy, tak? Jakby kupiłem go jak dziecko, zobaczyłem, powiedziałem pakujcie, zabieram.
A Volvo ze Szwecji po
Rozumiem.
Ze Szwecji.
prostu? Okej.
Rozumiem cię doskonale, idziemy dalej. Dzięki, Tomasz.
Dzięki za wizytę, trzymajcie się.
Trzymaj się, cześć, pa, pa.
Generalnie mówicie, że jestem Czechofilem. Piotr też uwielbia czeską motoryzację czechosłowacką, więc nie mogliśmy wam nie pokazać Velorexa.
Słuchajcie, miałem Velorexa w latach 90.
Tak?
Tak. Miałem wtedy kilkanaście lat i to był mój pomysł na jeżdżenie samochodem w latach 90.
I parkowałeś w miejscach, gdzie...
Natomiast tak, ja miałem już egzemplarz mocno przerobiony w czasach PRL-u, nieważne. W każdym bądź razie nie jest to pojazd inwalidzki, to był sposób na ominięcie pewnych przepisów, które sprawiały, że nie mogło nic powstawać poza Skodą i Tatrą w Czechosłowacji, tak?
A generalnie sterowanie gazem, hamulcem jest w ręce, czy...
W nodze!
No aha.
To jest jak w motocyklu Jawa, w sensie masz sprzęgło jak w samochodzie.
To pokażmy to, pokażmy to.
To jest egzemplarz, który pochodzi ze Szwajcarii, jest fantastycznie odbudowany.
Ja się mogę zapytać o coś?
Widać po motorze, dawaj.
Ile dziewczyn wyrwałeś na Velorexa?
Absolutnie nie opuścił parkingu strzeżonego, bo więcej czasu marnowałem na jego uruchamianie niż na jeżdżenie nim. Na tym polegał problem tej konstrukcji. No ale tak, no tutaj słuchajcie, jest wiele fantastycznych rozwiązań.
Czyli...
Między innymi mamy Dynamo Starter, tak?
To chodźmy dalej i opowiemy.
<clears throat> I jest taka zapadka, którą się pociąga i obraca się aparat zapłonowy i on chodzi do tyłu.
I biegi, tak, żeby nie było biegów.
I ma 4 biegi do tyłu, tak?
Jak DAF troszkę.
Tak więc to jest w ogóle perfekcyjne. Co jeszcze? Jak siądzie akumulator, to jest wyrwie rączka, tak? Pff, do odpalania.
Bardzo ładna beczka.
Bardzo ładna beczka.
Zobaczmy jeszcze tutaj, chłopaki, ja muszę trochę powiedzieć, ile ona kosztuje?
Trochę za droga. 100 tysięcy bez tysiąca.
To dużo.
Natomiast to jest 200D z przebiegiem 118 tysięcy kilometrów. Na pewno beczki są nadal bardzo poszukiwanymi autami w Polsce.
Pożądane, tak.
Wiem, bo sprzedałem takie dwie w ciągu ostatniego miesiąca, tylko że tak, to w ogóle było szybkie.
W ciągu paru godzin, nie w ciągu miesiąca. Zobaczcie, tutaj replika rajdowego Audi. Chłopaki z Sokołowa Małopolskiego tworzą te samochody.
Tak. Ja też tutaj dodam trochę od siebie, to kiedyś było absolutnie moje marzenie zbudować replikę Audi S1.
Widzisz, a chłopaki budują twoje marzenia.
Budują i w dodatku chyba ich egzemplarze, które wcześniej budowali, osiągnęły olbrzymi sukces na rynku amerykańskim.
Tak. Tak.
Osiągając tam naprawdę grube, grube kwoty przekraczające 1 000 000 złotych.
Chodźmy dalej.
Ja chciałem tylko zauważyć tego Peugeotika. Kupiłbym go już 10 razy, ale niestety mam tą zasadę, że staram się kupować auta z przebiegami do 200 tysięcy, ale to auto jest cudowne, jest odbudowane od zera.
Peugeotika cudowne, świetnie jeździ, było u mnie na kanale.
Przepiękne, przepiękne, przepiękne.
Lecimy dalej. Druga hala, no i E9. Dla mnie ten samochód to jest taka kwintesencja włoskiej lekkości, wspaniałego stylu, ale jakości rodem z Niemiec.
Absolutnie niemiecki, szwabski,
Nie jest taki <laughs> czy ciężkawy, jest tak, jest
Południowo-niemiecki.
bawarski, prawie Tyrol.
tutaj ta nuta elegancji, ale ten kolor też jest, to jest Taiga Green, tak?
Tak, chyba jeden z najbardziej poszukiwanych kolorów teraz.
Tak.
Tak, Włodku, ty jesteś właścicielem tego auta.
Tak.
Warsaw, przepraszam, Classic Cars Warsaw, tak.
Classic Cars Warsaw.
A Jakuba zaprosimy, żeby tutaj oprzedł ten samochód.
Taiga Green najczęściej była w CSL-ach. Czyli jeżeli chciałeś mieć CSI, musiałeś bardzo dobrze dreptać, przynajmniej tak wyczytałem, sprawdziłem, bardzo dobrze dreptać, żeby dostać na w CSI Taiga Green. Ona była zarezerwowana dla CSI.
CSL był najbardziej ekstremalną E9, tak?
Mhm.
Super lekką, z elementami z aluminium, z klapami aluminiowymi i była tak zwanym Batmobilem w wersji wyścigowej, tak?
Tak. Tak. Tak, dokładnie. Więc tutaj mamy takie połączenie troszeczkę CSL-a i tej dziewiątki CSI, więc kolorem, dokładnie.
Kolorem.
Ale słuchaj, skrzynia jest piątka, bo one fabrycznie wychodziły w czwórce.
I tutaj mamy manualną przekładnię,
Okej.
I tutaj mamy manualną piątkę.
to żeby było jasne.
Więc już coś jest, że tak powiem, dalej lepiej.
Już pokombinowane. <laughs>
Zobaczmy jeszcze w środku. Popatrzcie, tu nie ma tutaj...
Ja tylko dodam od siebie, że renowacja E9 jest strasznie trudnym tematem, bardzo kapitałochłonnym, czasochłonnym. Samochody korodowały i korodują wszędzie, gdzie się da. Nie wiem, czy to wynikało ze złej jakości blach?
Nie, konstrukcja. Po prostu źle
Z konstrukcji, tak?
Trzymała wodę.
obliczyli odpływy wody i to wszystko.
Tak. I ten samochód, słuchajcie, rdzewieje niekoniecznie tam, gdzie widać, czyli pod spodem, pod tymi błotnikami jest taka półeczka i ta półeczka zaczyna gnić. Trzeba otworzyć zawsze schowek przed zakupem auta i sprawdzić, czy w podszybiu od środka nie ma dziury, tak?
Czy tam nie ma dziury?
Tak samo z drugiej strony jest schowek, w którym są bezpieczniki i otwieranie maski.
Bezpiecznie.
Tam też trzeba zajrzeć z latareczką i sprawdzić. Tam też widać od razu poziom renowacji danego egzemplarza. Natomiast ty kupiłeś auto odrestaurowane na Węgrzech. A dlaczego nie w Niemczech?
Bo to jest tak, że...
Albo dlaczego nie w Polsce?
No i dlaczego w Polsce... Nie, niektóre z Polski mam odrestaurowane, ale to kupiłem po kompletnej renowacji. Oczywiście poprawiłem ją do swoich standardów, żeby było ok. Niemniej jednak, dlaczego? Na Węgrzech jest jedna z niewielu firm, która się specjalizuje w E9, robi tylko E9, robi ich kilkanaście w trakcie. Oni mają cały czas jakby, można powiedzieć, linię produkcyjną na te E9. To jest jedna właśnie z nich. No i cóż, po pierwsze się na tym znają, mają dostęp do części, Już to w miarę szybko, nie zaskakują ich różne rzeczy. Jak zauważyłem, jak się dobrze ogląda ten samochód, to już widzę, co sobie wyprodukowali, czyli wiem, że tego nie ma na rynku jako części, a już to mają wyprodukowane. Są takie elementy. No i cóż, ta jakość też jest porównywalna z tak jak się w naszym kraju robi, nie?
No i trzeba powiedzieć wprost, że jesteś specjalistą od E9. W jakich pieniądzach można u Ciebie kupić samochód właśnie BMW E9? Od ilu do ilu?
Zaczynamy od projektu?
Nie projekt, bo nie wolno tego auta kupować w stanie projekt, w stanie dobrym.
Dobra. To w stanie dobrym te auta należy kupić między 250 a 350 tysięcy. Dlatego, że przy tej cenie już ktoś coś zrobił przy tym aucie. Nawet jak zrobił to 5-10 lat temu, to jest ok, bo na pewno była w złym stanie i ją zrobił. I pojeździł, wyeksploatował troszeczkę, więc będzie to nadające się samochód.
Jest przetestowana. Zobaczmy jeszcze, mamy drugą.
A najdroższa?
A najdroższa to jest ta i ona kosztuje 540 tysięcy, bo została rozebrana do śrub złotych.
Złotych.
Bo została rozebrana do śrubki i jakby w całości z powrotem jakby każdy element w tym samochodzie zrobiony.
No jasne. A jakbym chciał kupić egzemplarz z małym przebiegiem zachowany w pierwszym lakierze?
Od dziadka spod Monachium.
Bardzo rzadko się to zdarza, ale mamy taki egzemplarz, który jest tutaj obok.
Okej, pokazuj.
Tutaj mamy dziewiątkę, która jest z 72 roku. Została wymeldowana w 1983, bo mam oryginalne dokumenty do tego auta. Coś się popsuło przy silniku, bo to jak rozmawiałem z poprzednim właścicielem i odstawili do 2022 roku. Nienaprawiana blacharsko, oryginalny środek, wszystkie elementy, chromy, które tutaj są, są oryginalne przy tym aucie. Oczywiście, bo ten lakier, jak tak popatrzycie, no to jak to wygląda, on za dobry jest, żeby jak po tyle stał, Niemcy go pomalowali po zewnątrz, więc powiem wprost, w Polsce byśmy to zrobili lepiej, ale jest dobrze. Nadal rozmawiamy o oryginalnym samochodzie, to też jest.
To jest klasyka stanu dobrego. To znaczy z metra wygląda super, a jak zaczynasz się przyglądać, to tutaj jest kropka, tam
Tak. Tak.
Tutaj też.
jest korozja, tam jest coś, tak?
Tak.
On nie jest po prostu bardzo dobry, jest dobry.
Tak. Ideał. On jest za dobry, żeby go odrestaurowywać w 100%, czyli nadaje się samochodem takim od razu do jeżdżenia.
No jasne. Tak. Dla purysty warto by było zrobić po wierzchu w nim nowy lakier
Wnętrze mamy piękne.
i tyle, tak?
Zwróćcie uwagę na to wnętrze.
Tak. Oryginalne, tak?
Absolutnie
Tak, wnętrze jest oryginalne, bo to już parę osób jak przychodziło dzisiaj na targi, to mnie pytało, wie pan co, poda mi pan adres, gdzie kupić ten materiał.
W BMW, proszę pana.
Nie, nie ma.
<laughs> Nie ma?
Nie ma, w ogóle jest niedostępny. Czyli jeżeli chcemy ten materiał, już nie mówię ja nawet o kolorze, po prostu o rodzaj materiału.
A to ciekawe. Bo te wstawki są chyba dostępne, natomiast być może tego nie ma, tak, rozumiem.
Tak, tego nie ma. Tak, tego nie ma.
z zewnętrznej części.
Więc dlaczego tego, znaczy po pierwsze szkoda, że nie ma, dlatego że większość dziewiątek w tym miejscu jest wypłowiała i to się kruszy, rozpada.
Wypłowiała, zawsze jest wyblakłe i jesteś brudny, jak wysiadasz z tego samochodu.
Jest kapitalny, dziękujemy Ci.
Dobra. Powodzenia.
No również, ja dziękuję.
Widzimy się na YouTubie.
Miło było.
Tak.
Słuchaj.
Słuchajcie, na tym kończymy naszą relację z targów. Dzięki, że zostaliście z nami. Dziękuję Piotrowi za nieocenioną pomoc. I widzimy się już za tydzień, bo pamiętajcie, że u mnie jest co tydzień coś starego, a także zapraszam na kanał Piotra, bo naprawdę dzieli się swoją fachową wiedzą.
I zapraszam na profil House of Classics.
Także tak, do zobaczenia, hej.